No, nie najgorzej całkiem.
Wszystko na razie idzie niby dobrze, ale zobaczymy, jak to będzie.
Wychodzi to tak sobie średnio, ale jeszcze podejrzewam dwie, trzy próby i już będzie elegancko.
A zarówno polonez, jak i walc wychodzą znakomicie. Mamy najlepszą młodzież.
Prawo, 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 para, prawo, para, prawo, tunel, tunel, środek stópki i, i praktycznie powinno być koło, bo to jest czterdzieści.
Uczniowie dobrze przygotowani, więc się bardzo sprawnie już tańczy, nawet na próbie.
Jak rękę ułożyć, kroki jeszcze do końca, żeby wszystko było równo.
Widzę, że ostatnie wskazówki do walca?
Tak, troszeczkę. Ale uczniowie dają sobie sami radę.
Jesteśmy w drugiej klasie i na pewno w czwartej klasie też byśmy chciały zatańczyć, tak jak oni.
Poloneza czas zacząć.
A my tekstu nie znamy.
Na zabawie tej wszyscy bawią się, a ja stoję sam, bo dziewczynę, która skradła serce me, porwał jakiś pan. W głowie tysiąc słów w jednym imię twe. Cóż poradzić mam, że urodą swoją omamiłaś mnie.
Bawimy się wszyscy!
Tobie wszystko to, co mogę dam.
Ręce w górę i klaszczemy! Zróbmy tutaj show, żeby wszyscy nas zapamiętali!
O tak, wszyscy się zebrali, kapela gra pod osłoną gwiazd. Jestem sam i czekam, aż się zjawi w zasięgu mym oczu twoich blask. Więc chodź, dłużej tak nie mogę czekać tu na ciebie całą noc. Więc chodź, pokaż mi tę drogę, już boję się wykonać pierwszy krok.
Wszyscy razem!
Na zabawie tej wszyscy bawią się, a ja stoję sam, bo dziewczynę, która skradła serce me, porwał jakiś pan. W głowie tysiąc słów w jednym imię twe. Cóż poradzić mam, że urodą swoją omamiłaś mnie. Tobie wszystko to, co mogę dam.
Dziewczyny teraz piszą!
Wszyscy ręce w górę!
Bawimy się, bawimy! No cóż, chyba nie wypali kieliszek w dłoń, by ukoić ból. Będę pił do końca z kompanami, to lepsze niż walić głową mur. Do dna zdrowie tego pana, widocznie on więcej szczęścia ma. Do dna, niechaj przy nim dama, dzień po dniu, w miłości wielkie trwa. Na zabawie tej wszyscy bawią się, a ja stoję sam, bo dziewczynę, która skradła serce me, porwał jakiś pan. W głowie tysiąc słów w jednym imię twe. Cóż poradzić mam, że urodą swoją omamiłaś mnie. Tobie wszystko to, co mogę dać. Tobie wszystko to, co mogę dać.
A teraz, a teraz yy, będzie...